Temat. O tym, co ważne.
Partnerem audycji jest firma Zniczmar z Bornego Sulinowa. Jakość, o której się nie zapomina. Tworzymy symbole, które trwają.
Wiele spraw, jeden temat.
Dzień dobry, witam po przerwie. Dzisiaj tak na szybko, bo w mieście przebiegał miastem, to go zahaczyłem, <laughs> podjechał na parking. <laughs> Sensei Wojciech Hurka, Szczecineckie karate Kyokushin.
Os.
Dzień dobry, os.
Os.
Co się wydarzyło? Ja powiem, co się wydarzyło i pewnie coś ściemnię, bo chodzi o to, że sensei był w Krakowie. <laughs> Sensei był w Krakowie i coś już nie jest sensei.
Już nie jest sensei. Już nie jest sensei.
Cholera, pojechał do Krakowa, przestał być sensejem, czyli co się stało?
No został shihan, bo <laughs> zdałem egzamin na piąty dan. To jest ostatni stopień taki w karate kyokushin. Podsumowanie wszystkiego, jeżeli chodzi o całokształt i zaliczyłem go pozytywnie. No i teraz mamy w Szczecinku shihana.
Shihan.
Nie każdy ma, no to w województwie zachodniopomorskim jest tylko dwóch. Mój trener wcześniejszy shihan Andrzej Kujszo, no i teraz ja.
Dołącz do Katolika. Szkoła podstawowa i liceum ogólnokształcące czekają właśnie na Ciebie. Telefon 600 205 353. A to, bo wiesz, że trudno będzie się odzwyczaić, nie? Bo zawsze był sensei Wojciech Hurka.
No tak, no ja 30 lat byłem sensei, no.
Sensei Wojciech Hurka. <laughs> Mhm. Ile to stopni jest?
Ale to ja chcę być tak jak ile?
Ile to stopni jest? No.
No pierwszy dan, drugi, trzeci, czwarty i teraz piąty. To jest plus stopnie szkoleniowe, które zajmują powiedzmy średnio 10-15 lat. Zdobycie pierwszego czarnego pasa, to trzeba jeszcze przejść te szczeble Q tak zwane.
Jak wygląda... To jest egzamin?
Tak, to jest, jedzie się na obóz na 5 dni. No teraz w tym roku było 4. Uczestniczysz w obozie, treningi są 2 razy dziennie, po 2 godziny każdy.
Ale przepraszam, ale na tym obozie są tacy jak ty?
Tacy jak ja i starsi, i młodsi.
Mówię o tym levelu.
To wysublimowana grupa zdaje egzaminy. To nie tak, że każdy.
No właśnie.
No, ze mną zdawało jeszcze dwóch. Irakijczyk, jeszcze jeden kolega z Polski. Zdawało nas trzech na piąty dan. No i tak jest co roku. Czasami jest tak, że zdaje jeden. Nas zdawało trzech. Generalnie na obozie było 236 osób bodajże. Z tego do egzaminu podeszło powiedzmy na moje oko, bo ja nie liczyłem, nie byłem w komisji, tylko jako osoba zdająca. Może z 30-40 karateka na pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. No i tak jak wspomniałem wcześniej, 3 osoby na piąty dan.
Mhm.
No i to wygląda w ten sposób, że przez 4 dni uczestniczysz w tych zajęciach. Oczywiście wcześniej musisz dostać zgodę na to, żeby zdawać, bo po ostatnim egzaminie na czwarty dan musi minąć 7 lat.
Mhm.
Ty musisz być 7 lat jest karencji.
7 lat?
U mnie minęło 10.
Dlaczego?
No takie są zasady, że karencja jest po stopniu Q 3 miesiące, po kolejnym 6 miesięcy.
Znaczy, czym? No. No a skąd się to bierze?
No są jakieś przepisy, ustalenia wewnętrzne Kyokushin Karate.
Ale to nie jest powiązane z żadną filozofią, nie wiem, że wojownik musi dojrzeć. Ja przepraszam, że tak mówię, tak, ale jestem ciekawy.
No i właśnie to komisja też stwierdza, czy ty dojrzałeś i tak dalej, nie? Mądrzejsi ludzie od nas, którzy już mają swoje lata, swoje przeżyli, więcej wiedzą. I oni decydują, czy ty dojrzałeś do tego egzaminu, czy nie. No to szereg ludzi tam decydowało, jeżeli chodzi o mnie. Ja do ostatniego momentu nie wiedziałem, czy będę mógł zdawać. Pojechałem przygotowany, powiedzmy, bo kilka lat mi to zajęło, żeby być w takiej formie, jak jestem teraz.
Mhm.
I co? I do końca praktycznie nie wiedziałem. Złożyłem dokumenty wszystkie i tak dalej. A tak naprawdę dowiedziałem się 25 minut przed egzaminem, że jednak tak, nie? I szybko ubrałem się w kimono, bo tam toczyły się jakieś dyskusje.
No.
No, bo jak to jedna osoba mi zadała pytanie, mówi, a czy dziewczyna jakaś tam, że a czy sensei nie jest za młody na Shihana? Tak, no i takie, no ale a, no.
No właśnie. Czekaj, no bo, <clears throat> no czekaj, bo ty, umówmy się, młody nie <laughs> jesteś, nie? A ty jesteś młodym shihanem?
No tak, ale nie stary. No, jestem młodym Shihanem, no bo tam są starsi dużo.
To ile mają koledzy shihanowie?
A różnie, 60, 65.
Mhm. W kwiecie wieku są.
Tak, dokładnie. Także trzeba pojechać, poćwiczyć, wcześniej dostać tą zgodę. Czasami do końca jeszcze nie wiadomo, jak będzie. No i przejść egzamin, plus te treningi wszystkie.
A je.
Egzamin techniczny trwał 5,5 godziny. Cały czas stoisz na nogach, kopiesz przez 5,5 godziny.
Przez 5,5 godziny stoisz?
Z tymi ludźmi, co zdawali na pierwszy dan, na drugi, na trzeci, na czwarty i na piąty. 5,5 godziny komisja ciebie, jak to się mówi, przesłuchuje, <laughs> sprawdza, ćwiczysz, to wszystko tam jest, nie?
Intensywne przesłuchanie.
I te formy, i techniki różne, i kopiesz, i sprawnościówka, cuda takie jak skakanie przez pasa, robienie brzuchów, setki, jak to się mówi. No naprawdę ciężko to opisać. 5,5 godziny, cały czas jesteś na nogach. No i na drugi dzień zdajesz walki, kumite, czyli ten egzamin walkowy od godziny 9 do 12. 38 walk było na mój stopień, ten piąty dan. No i musiałem to przejść, nie? Wszyscy patrzą, jak się tłuczesz <laughs> i pokazujesz swój charakter.
No to się przyzwyczaiłeś się już do tego przez te x lat, co?
<laughs> No tak, no człowiek jest taki, no. <laughs> Siedzę w tym biznesie, jak to się mówi, 42 lata, nie?
Że się patrzą, jak się tłuczesz.
No, tak. I tak to wyglądało, jeżeli chodzi o egzamin w Kyokushin Karate.
A to...
No.
Czym się różnią? Ja nic nie wiem, dlatego dopytuję, a ludzie pewnie też nie wiedzą i się dopytują. Ja byliby ciekawi.
No.
Taki egzamin, wiesz, pierwszy dan, drugi dan, tam trzeci dan, tak, piąty i ten twój. To gdzie jest ta różnica?
No jest różnica w technikach, w wymaganiach, jak na każdy stopień, no jak piszesz maturę, masz inne wymagania, inne jak studia, no dokładnie, i jak doktorat, nie, no to jest mistrz mistrzów, to naprawdę trzeba mieć tą wiedzę już całokształt, plus jeszcze jakąś sprawność fizyczną, żeby to zrobić.
Dobra, pierwszym to rozumiem, okej. No to matura rozszerzona jest.
To jest ostatni egzamin sprawnościowy w Kyokushin Karate. To wszystko jest pozapisywane, ludzie się mają czas przygotować przez kolejne tam te 7 lat. I no jeden się przygotuje, inny nie, jeden kończy, no tak jak wszędzie, jeden kończy na tym, że maturę zrobił, a drugi pójdzie studiować dalej, jeden skończy na czarnym pasie, gdzie wymagania są dużo mniejsze, ale też trzeba walczyć i tak dalej, a inny pójdzie dalej, no i żyje tym Kyokushin. To jest moje życie, it's my life. Ja <laughs> robię to tyle lat, sprawia mi to radość niesamowitą. No i myślę, że cały czas się rozwijam w tym kierunku, bo to nie jest jeszcze koniec przecież. Ja to porównuję tak do, bo są stopnie uczniowskie, są stopnie mistrzowskie i tutaj każdy ten temat inaczej się nazywa. Kyu, potem masz sensei, najpierw jesteś senpai, potem jesteś sensei, a potem jesteś shihan. To tak jak jazda autostradą, masz trzy pasy, nie?
Mhm.
Jedziesz z tymi senpajami, potem przeskakujesz na dan, tobie się wydaje, że to już jest koniec, że już nie będziesz więcej zdawał, bo jesteś wyczerpany i psychicznie, i fizycznie, i tak dalej.
Jesteś na trzecim. Podcinasz na trzecim.
Jakiś czas ci przechodzi, twój pas jakby trochę się starzeje, no i ci podkreśla, że trzeba zdać na nowy.
Mhm.
No wszyscy zdają, gonią ciebie z tyłu, no i jedziesz i zdajesz. No i w pewnym momencie jedziesz tą trzecim pasem na tej autostradzie.
Mhm.
Także mój Kyokushin się nie kończy.
No
Może dopiero się zaczyna tak naprawdę, nie?
ale awanse się skończyły.
A awanse nie. Jeszcze jest tak, że dostajesz po kolejnych 6 latach, 7 na przykład, awans tego typu, że będziesz miał szósty dan za to, że działasz, pokazujesz się, jeździsz na zawody, propagujesz ten Kyokushin jeszcze bardziej i tak dalej.
Mhm. Za wytrwałość. No ale to już ma wymiar taki symboliczny, nie?
I to też
Wtedy.
<laughs> trzeba na to zasłużyć. Komisja decyduje, czy dostaniesz, czy nie.
No ale nie machasz wtedy przed komisją rękami i nogami, nie?
No w Polsce, jeżeli chodzi o ten stopień, nie. Jak ktoś jest chętny, to może jechać zdawać na szósty dan do Japonii fizycznie.
Mm.
I jeszcze spróbować swoich sił.
I to się udaje?
Udaje się.
Niektórym?
Nielicznym się udaje.
Mhm.
Także Shihan przede wszystkim to jest taka osoba, która służy mądrością, jak to się mówi, doświadczeniem i tak dalej, nie? No sama nazwa mistrz mistrzów, tak można przetłumaczyć dosłownie na język polski. Ale jest to spełnienie pewnych marzeń, jakiegoś tam etapu w życiu człowieka, który Kyokushin traktuje poważnie. Jest to trudna sztuka walki, pełnokontaktowa, ja zawsze podkreślam. Nie dla każdego, ale kto Kyokushin drogą podąża, ten zna swoją moc.
Shihan Wojciech Hurka, mistrz mistrzów.
<laughs> Os. <laughs> Dziękuję.
Dziękuję.
Temat. O tym, co ważne.